Oto stara jabłonka. Ma ciekawie powyginane konary. W jednym z nich jest spore pęknięcie. Jest ono ulubionym miejscem pewnego jegomościa. Nie o sikorkę tu chodzi. Choć ona też wie o tym, że on często tutaj przylatuje. Teraz przegląda różne skrytki w korze. Musi się pospieszyć, bo lada chwila ów jegomość w czerwonej czapeczce może się tutaj pojawić. Oto on. Zaraz zobaczymy, w jaki sposób z tego pęknięcia w konarze korzysta sympatyczny dzięcioł. Ta szczelina służy mu jako naturalne imadło. Umieszcza w nim swój miejscowy przysmak, laskowe orzechy. Wciśnięte w to pęknięcie nie wypadają mu w czasie, gdy je rozbija. Niektóre z nich rozpadają się na drobne części. Nie zawsze uda mu się je wszystkie wyzbierać. Wiedzą o tym inne ptaki, jak choćby sikorki, które obserwują jego działania. Orzechów jest coraz mniej, ale on wie, że nawet jak nic nie znajdzie, to warto tutaj zaglądać. Z oddali dochodzą odgłosy kroków. Trzeba się schować. Zbliża się stary Wincenty. On również wie, że ta szczelina jest ulubionym miejscem dzięcioła. Codziennie przynosi mu tutaj jego ulubione przekąski. Za chwilę, gdy on odejdzie, trzeba będzie sprawdzić, jakie nowe łakocie pozostawił w szczelinie. Tym razem to ja przyleciałem tutaj pierwszy, pomyślał dzięcioł, a że apetyt mu dopisuje, ochoczo i radośnie zaczął wyjadać umieszczony w szczelinie pokarm. Odnalazł również niedokończone wcześniej kawałki swoich orzechów.
O tej porze roku przylatuje on tutaj kilka razy dziennie. Bywa również, że drobne części rozbijanych orzechów spadają na trawę, więc czasami warto na nią sfrunąć, by je poszukać i pozbierać. Inne ptaki również szukają tutaj pożywienia i wie, że nie tylko on korzysta z tego miejsca. Wie, że wciąż jest obserwowany. Nie tylko przez sikorki. Więc stara się, by tu za długo nie przebywać. Znów tu przyleciał z kolejną smaczną zdobyczą. Sójka, która długo obserwowała to miejsce, nie czekała, aż on odleci. Przyleciała, nie ukrywając swych zamiarów. Postanowiła zabrać mu jego przekąskę. Ale on, choć jest nieco mniejszy od niej, wcale nie ma zamiaru jej na to pozwolić. Nie przejmuje się jej widokiem. Robi swoje. Nie spodobało się jej to. Postanawia go stąd przegonić. Ale on wcale nie ma ochoty jej ustąpić. To miejsce to jego posiadłość. Bardzo szybko dał jej to do zrozumienia. Zaskoczona jego zdecydowaną obroną, sójka zrezygnowała z walki. Postanowiła przeszukać trawnik wokół jabłonki. On, dumny ze swojej stanowczości wobec sójki, postanowił to uczcić. Przypomniało mu się, że gdy tu przylatywał, widział na jednej z gałązek leszczyny dwa orzeszki. Postanowił po nie polecieć. Będą one świetną przekąską. I znów nam on pokaże, jak bardzo przydatny jemu jest ten konar ze szczeliną.
Jest jeszcze lekko zdenerwowany, bo wciąż pamięta niezapowiedzianą wizytę sójki. I teraz przez to trochę gorzej wychodzą mu prace z orzechami. Wydawać by się mogło, że orzechy nie chcą go tym razem słuchać. Po kilku próbach znalazł to właściwe miejsce, odpowiednio ciasne dla orzecha, by go unieruchomić. Ten kolejny, choć drobny posiłek, wprowadził go w pogodny nastrój. Jeszcze tylko sprawdzi, czy wszystko powyjadał. Zrelaksowany postanowił odlecieć w spokojniejsze miejsce. Pleszka, która zamieszkuje pobliskie krzewy, jest zainteresowana innym pokarmem. Dostrzegła w trawie ćmę. Błyskawicznie ją złapała. Ona gustuje w tego typu przekąskach. Tymczasem, korzystając z nieobecności dzięciołka, przyleciała tutaj sikorka. Odnalazła przeoczony przez niego kawałek orzeszka. Nie chce, by przypadkiem on to zobaczył. Postanowiła zjeść go w innym, bardziej bezpiecznym miejscu.